Siemanko wszystkim. Troszeczkę mnie nie było, ale jak to się mówi, bez zbędnego gadania. Pitu pitu. Dzisiaj będę sobie przeprowadzał jeden gatunek naziemny. Nadrzewno, naziemno, podziemny, bo to różnie można określić. I dwa typowo naziemno-podziemne. I zapraszam do oglądania. Tak jak to się mówi, to zaczynamy. Najpierw wiadomo, torf. Zmieszany z wermikulitem od razu. O. Torf jest. Zrobię tutaj dołek. Łatwiej mi będzie. Kawałek takiego korka do tego osobnika. Szczepcik krótki. Też się fajnie tutaj nada. To był jeden pojemnik przygotowany. Czas wyciągnąć osobnika. I teraz tak, z tego małego terenu będę wyciągał osobnika do tego. Tutaj mówię, że jest osobnik dla osób zaawansowanej. Jest to dokładnie Poecilotheria ornata. Ma około 3 cm, czyli inaczej 3 dc ciała. Kraj pochodzenia Indie. Jest jedną uważana z tych najbardziej agresywniejszych, tak samo jak i Poecilotheria rufilata. Lubią się postawić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy mi się uda to tak pokazać. Aktualnie tutaj mam samicę. Siedzi mi na korku. Może mi się uda ją wyciągnąć. Ładnie z korkiem, fajnie by było. O. To z tego takiego czegoś bym był zadowolony.
Oto ona. Poenkiloteria ornata. Bardzo fajny gatunek. Nawet nie myśli w ogóle o ucieczce. Czasem ładnie przegonić. Do tej tuby. Ja sobie zrobię to tak. O, trochę inaczej. O. I tu mam dokładnie samicę. Mam nadzieję, że to mi się uda bez zbędnego biegania. O, hello. Jak to się mówi? Już wie, że coś jest grane. Jak to się mówi, łapki witają. Wiadomo, ten osobnik jest dla osób zaawansowanych. Trzeba si wziąć ten korek. Coś czuję, że trochę się zdenerwowała tym. O. To terrarium mogę odsunąć. Jak to się mówi, samica w nowym roku. No i tyle ją widzieliśmy. Jak to się mówi, jedziemy dalej. Najpierw torf. Teraz coś dla urozmaicenia. Trochę coś sztucznego. Niech sobie też ma.
Tu będzie zamieszkiwał osobnik ze starego kontynentu. Dokładnie tutaj mówię o Ceratogyrus marshalli. Jak to się mówi, trochę im się z tego wyrosło. Wiadomo, kontynent Starego Świata, czyli Afryka. Jest tutaj ładnie osobnik. Zobaczymy, jak to pójdzie. Fajnie by było, jakby to ładnie wyszło, tak jakbym chciał. To jest tak. Przykrywka. Nie zaszkodzi. No, także widzicie, standardowa Afryka. O, jak się denerwuje. Już się nie podoba, bo jest wyganiany. Ale niestety trzeba. Jeżeli ktoś by myślał jako pierwszego, bardziej jadowitego osobnika, to jak najbardziej polecam. Osobnik przeprowadzony. Szybko, ładnie, skrupulatnie. Może mi się uda pokazać. O, oj, chyba się trochę przestraszył. Tak wygląda jeden z dwóch osobników. Czyli jednemu osobnikowi też już dziękuję. Teraz następny osobnik będzie miał podobnie. Też Ceratogyrus marshalli. O, trochę chyba za dużo. O, urządzi po swojemu. Jest jakiś kawałek, można mu dać roślinki. Albo jej. Ale obstawiam bardziej, że mam u siebie akurat no, dwa samce. Zobaczymy, jak się te dwa osobniki rozporządzą. Tu już jest. I tu jest drugi osobnik. Ta sama zasada.
Pokrywka. Moim zdaniem to jest najlepszy patent na przeprowadzanie takich osobników. No, ten będzie bardziej płochliwy, z tego co ja widzę. O właśnie. Najważniejszy grunt jest spokój, bo wiem, gdzie on jest. Załączyło mu się bieganie. No to w takiej sytuacji trzeba zrobić to szybko. Dokładnie on siedzi w tym miejscu. I jest osobnik. Oj. O. O tym właśnie mówię. Żeby teraz ci najmniejszej krzywdy nie zrobić, to najlepiej, żeby było, żebyś sobie poszedł na dół. O, jest. Udało się. I drugi cerotygrys na szali przeprowadzony. Tego akurat tak pokażę. I odkładamy i biorę następne. I teraz będzie fajnie. Teraz jedziemy dalej. To sama powtórka, torf. Trochę coś tam ozbów. I tutaj trochę więcej roślinności. Nie bez powodu. Trochę tak tutaj podsypię.
I teraz co będzie przeprowadzane? Te osobniki, które będę teraz przeprowadzał, zamieszkują wilgotne lasy Gujany Francuskiej. To jest dokładnie Ephebopus cyanognathus. Dosyć nieobliczalny pająk, szybki, bardzo defensywny, ale co ciekawostka, o niskim potencjale jadu. Spróbuję Wam pokazać, choć nie wiem, czy to mi się uda. Zobaczymy, jak pójdzie z przeprowadzką. Nie było, jakby też by wyszło, tak jak ja myślę. Albo się załączy, albo mi się postawi. Polecany osób dla średnio zaawansowanych. O, chyba ktoś do mnie dzwonił. No to więc robię podobna zasada. Osobnika widać. Bardzo fajny gatunek. Ten osobnik już jest przeprowadzony, może uda mi się pokazać. O. One są bardzo ładne, jak są L1. Oto jedna. I co jest najlepsze, ja mam dwie samice u siebie. Ja spróbuję tak to pokazać. Lekko się osobnik zawstydził. A cóż, może przy następnym lepiej pójdzie. Czyli ta pani już załatwiona. O, i następny. Tym razem torf, ale z wermikulitem. Zobaczymy, jak sobie dwa osobniki zrobią. Jak do tego podejdą.
I Ephebopus cyanognathus, niby można powiedzieć, że to jest nadrzewne, naziemne albo podziemne. A u mnie zauważyłem, że albo są na zewnątrz, albo kopią, no to więc daj im pola do popisu. I tak samo. Jakąś tam roślinkę. Albo zrobię to tak. Troszeczkę detalingu, bo to i tak znając życie, to za jakiś czas będzie zapajęczynowane. No to więc nie ma z czym się tutaj zbytnio rozczulać. I ostatni Ephebopus cyanognathus, tylko trzeba zobaczyć, gdzie on jest. Gdzie ty mi tutaj siedzisz? Aha, dobra, już wiem. Czyli będzie fajnie. Ta sama zasada i moim zdaniem to jest najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o takie przeprowadzki. Pojemnik zasłonięty. Zobaczymy, co się teraz stanie. O, ten jest bardziej defensywny. Zaraz wam pokażę. Jest następny Ephebopus. O, i to następny Ephebopus cyanognathus. No i co najlepsze, też jest druga samica. I robię ta sama zasada. Pokrywka. No chodź. O, lekko się zdenerwował. Wiadomo, bardzo kąśliwy gatunek, ale o niskim potencjale jadu. Nadający się osób dla tych średnio i dla osób zaawansowanych. O. Kolorki same na chelicerach mówią same za siebie. Coś pięknego.
Też przeprowadzić. No to więc ja wiem, że Ci się nie podoba, bo szturcham Ciebie pensetą. I osobnik bardzo ładnie przeprowadzony. No. Już tu mamy nogę dany, no jest uciekinier. Teraz wiecie, o co chodzi dla tych średnio zaawansowanych. Teraz zrobiłem, no po prostu powiem wam, żeby pokazać, co to potrafi. A potrafi to bardzo dużo. Czyli robię to tak w tym momencie. Robię to tak. O. Już jest z powrotem przy samej górze. Jak to biega. No dobra. I dajmy jej spokój. No i to byłoby na tyle. No, jak to się mówi, wszystko ładnie, pięknie. Jedna próbująca, dająca mi nogę. Na tą chwilę widzę, cały czas chodzi mi po tym pojemniku, już chyba 10 rund takich robi. Fajne te gatunki Ephebopus'a, bardzo polecam. A mam 4 gatunki dostępne u siebie w Polsce. I na dzisiaj są tam w rozmaitych ofertach. Jak Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was jakiekolwiek nowości. Będą też aktualizacje, będą wychodzić, bo już część z tego już mam co nieco też do pokazania. Jak to się mówi, do następnego razu. Hej!